Michał wrócił latem 19 roku. To był cud, bo w świecie, w którym wojna nadwyrężyła wszelkie prawa, często zdarzają się cuda. Michał wracał do domu 3 miesiące. Miejsce, z którego wyruszył, znajdowało się niemal po drugiej stronie kuli ziemskiej. Miasto nad brzegiem obcego morza, Władywostok. Uwolnił się więc od władzy wschodu, króla chaosu, ale ponieważ cokolwiek istnieje poza granicami prawieku, jest zamazane i płynne jak sen, Michał nie myślał już o tym, wchodząc na most. Był chory, wycieńczony i brudny. Twarz zarosła mu czarną szczeciną, a we włosach hulały stada wszy. Zniszczony mundur rozbitej armii wisiał na nim jak na kiju i nie miał ani jednego guzika. Błyszczące guziki z carskim orłem Michał wymienił na chleb. Miał też gorączkę, biegunkę i męczące uczucie, że nie istnieje już ten świat, z którego wyruszył. Nadzieja wróciła mu, gdy stanął na moście i zobaczył czarną i białkę, łączące się ze sobą w nieustającym weselu. Rzeki pozostały, most pozostał i pozostał także upał, kruszący kamienie. Z mostu zobaczył Michał biały młyn i czerwone pelargonie w oknach. Przed młynem bawiło się dziecko. Mała dziewczynka z grubymi warkoczami. Mogła mieć 3-4 lata. Wokół niej z powagą dreptały białe kury. Kobiece ręce otworzyły okno. Zdarzy się najgorsze, pomyślał Michał. Odbite w poruszonej szybie słońce na chwilę go oślepiło. Michał ruszył do młyna. Spał cały dzień i całą noc, a we śnie liczył wszystkie dni ostatnich 5 lat. Jego zmęczony, zamroczony umysł mylił się i błądził w sennych labiryntach. Dlatego Michał musiał swoje liczenie zaczynać wciąż od nowa.
Przez ten czas Genowefa uważnie oglądała sztywny od kurzu mundur, dotykała przepoconego kołnierza, zanurzała ręce w kieszeniach pachnących tytoniem, pieściła sprzączki plecaka, ale nie śmiała go otworzyć. Potem mundur zawisł na płocie, także musieli go zobaczyć wszyscy, którzy przechodzili koło młyna. Michał obudził się nazajutrz o świcie i przyglądał się śpiącemu dziecku. Dokładnie nazywał to, co widział. Ma brązowe włosy, gęste. Ma ciemne brwi, ciemną cerę, małe uszy, nos mały. Wszystkie dzieci mają małe nosy, ręce, pulchne, dziecięce, ale widać paznokcie, okrągłe. Potem podszedł do lustra i przyglądał się sobie. Był dla siebie obcym człowiekiem. Obszedł młyn i głaskał obracające się wielkie kamienne koło. Zbierał dłonią mączny pył, smakował końcem języka. Zanurzył ręce w wodzie, przejechał palcem po deskach płotu, wąchał kwiaty. Poruszył kołem sieczkarni, skrzypnęło i ucięło plaster zgniecionych pokrzyw.